Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to.
Jebany hajs robi rozpierdol, zobacz, rozjebie twój plan, kiedy chcesz go uchować, on zmieni twój stan. Ziomal, bo hajs jest jak brat, kiedy ci stawia browar, a potem to już wszystko idzie łatwo. Wydajesz, jakbyś dostał go za darmo. Coś spływa po tobie i to chyba nie pot, spływa wódka, reszta stresu i brok to jest twoim dobrym drugim kumplem. Na najbie to ziom bankomat, on zawsze się znajdzie. Gdzie te twoje koleżanki, jedną masz w portfelu, to ta co do bankomatu mówi celu. Z nimi trzymasz sztamę, rzadko się kłócisz, a nawet jeśli to 10 powrócisz. Ej, jak masz w portfelu tą dziwkę co kusi i gdy przychodzi weekend nie lubisz się nudzić, rozwalasz hajs.
Nie masz go od mamusi, to spokojnie z nami możesz ten refren nucić.
Rozwalasz hajs.
Nie masz go od mamusi, to spokojnie z nami możesz ten refren nucić. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to. Jest piątek, my znów wydajemy hajs. Wydatki na bok, dziś w płucach dobry staw. Może wkrótce wyłapię spory hajs. Jak na razie przepierdalam spory hajs. Dla jednych to drobne, dla mnie miliony. Nic za friko, wiedzą o tym ziomy. Melanże ów kosztują w chuj. I gdybym mógł coś zmienić tu, gdybym mógł tak więcej zarabiać, pewnie mógłbym wtedy więcej wydawać. Nie narzekałbym na brak siana, każdy dzień to dobra zabawa. Nocne kluby, drinki z parasolką, czy zimna woda w plenerze dają. Nieważne ile dziś wydamy, dziś mamy many, jutro, jutro go nie mamy. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Jak dotąd hajsu i czasu chcemy mieć aż po to. Rozpierdalamy hajs, jak złoto i choć czasem wypierdalamy go w błoto, to rozpierdalamy hajs. Rozpierdalamy hajs, rozpierdalamy hajs, rozpierdalamy hajs.